Gdy na dworze zimno i plucha, a twój kocioł ciepłem bucha,
Wiedz, że wróg twój nigdy nie śpi, ukryty i bez żadnej wieści, nieproszony atakuje i do śmiertelnego tańca nawołuje.
czujnik czadu daje radę, wroga twego w porę wskaże.
Tlenek węgla to nie kolega.
Kominiarz?
I strażak zawsze przed nim przestrzega.
Państwowa Straż Pożarna przestrzega. Zaproś do siebie kominiarza i zamontuj czujnik tlenku węgla. Będziesz bezpieczny.